Siema, z tej strony Arkos, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Sniper Ghost Warrior Contracts. Generalnie zastanawiacie się, dlaczego nagle zaczynam nagrywać tutaj w tym miejscu. To jest skomplikowane, ale powiem tak. Przez przypadek usunąłem materiał, gdzie kończyłem już Dolinę Beketowa. No i muszę to nagrać jeszcze raz. Po prostu nie zauważyłem. Myślałem, że ja to wysłałem, ale tego nie wysłałem. Dobra, tutaj mamy nasz cel,
Dorzhev has left his camp. ETA 90 seconds from you.
ale mamy Dorżewa też, bo pokażę wam, jak wyeliminować tych dwóch jednym strzałem. Oczywiście tutaj będziemy potrzebowali pocisku DARPA, ale też nawet nie musimy go potrzebować, bo pokażę wam też inny sposób, jak to zrobić.
I have eyes on the target.
Do not lose sight of him.
Otóż tak, jeśli chcecie wyeliminować ich dwóch naraz, a nie macie na przykład DARPy, to polecam wam się odczołgać tak, żeby było mniej więcej 400 metrów. I nastawić sobie lunetę właśnie na taki dystans. Nastawiamy sobie więc. Proszę bardzo, mamy 400. Ustawiamy sobie mniej więcej. To rzecz jasna, jak oni wejdą tam, to wtedy możemy ich wyeliminować bardzo szybko właśnie tym. Więc no, macie dwa sposoby, jak to zrobić, ale żeby przypadkiem nie sfailić, zrobię to po prostu przy użyciu pocisku typu DARPA. Nie dlatego, że jestem słaby czy coś. Nie, bo ja to zrobiłem. Seryjnie. Ja zrobiłem to przy użyciu normalnej kuli. Troszkę się musiałem namęczyć, ale z DARPą to naprawdę. DARPA tutaj się przyda najbardziej w tej sytuacji. Teraz czekamy, aż Dorżew przybędzie i możemy ich trzasnąć dwóch naraz. Generalnie jak oni pójdą tam, to będą oni już w jednej linii strzału. Poza tym też tam w tej saunie, czy jak to się nazywa,
Dorzhev has arrived.
I like it
za lustrem weneckim znajduje się kamera, którą musimy przejąć.
when my targets don't keep me waiting.
Więc no. Na nagraniu nawet się nie kapłem, nie zwróciłem nawet uwagi na to w ogóle, więc no. Dobra. Poza tym tak, jak pójdziemy tam, to tutaj mamy skrzynkę, tu mamy kamerę. Ale dobra, mamy Dorżewa. Mamy jego ochroniarza.
That's a nice suit.
See that he is buried in it.
A. Kurde, on trochę wygląda jak Rysiek z klanu. Bez urazy.
Dobra. Tutaj też wam pokażę przynajmniej, jak zrobić to wyzwanie z eliminacją ich obu.
My friend, welcome. It is an honor that you have come to visit my humble home.
Dobra.
The honor is mine. A meeting with the great Yakutsk leader is a rare thing indeed.
Tell me, my friend, what is on your mind?
Krasnoyarsk, Bratsk, Irkutsk. You have much influence in these cities.
That is true.
You will give them to me.
Okay, okay. Let us talk in private, not here. Follow me.
Dobra. I teraz czekamy, niech tylko wejdą tu do tej sauny i wyeliminujemy ich jednym strzałem z darpy. Uwaga. Szykujcie się.
This is some...
Ha, to dopiero jest żart. Dups, dwóch naraz. No i załatwiliśmy ich.
Birds with one stone. Congratulations.
No, sami widzicie.
Quebec 1-1 to base. I hear shots. Awaiting orders.
Dwie pieczenie na jednym ogniu.
As always, I'll wait for an update from the exfiltration location.
No. Tak jak łącznik nam przyznał, dwie pieczenie na jednym ogniu. Teraz tylko musimy się udać do daczy Petroszenki i zdobyć nagrania z ukrytych kamer. No i to rzeczywiście zrobimy. Co?
Base, we have the enemy's position. Over.
Nara. Dobra. Pobawmy się.
Base, we have eyes on hostile. Ready to engage.
Dobra.
Over.
Zastrzyk adrenaliny i jedziemy.
Sierra 1 to base. We can see the hostile. Clear.
Bum. Dostał w łeb.
Base, we have eyes on hostile. Ready to engage. Over.
Oj. Nie ma.
Victor 3 to base. We have enemy contact. Over.
Pff. No to żeś kurde wysiadł. Dobra, wyeliminowani. Mamy też łowy w pobliżu, ale nimi nie będziemy się zajmować. Udamy się generalnie tylko do daczy i zabezpieczymy nagrania. Na szczęście wiem, jak to szybko można zrobić. Oczywiście tam na tamtym nagraniu przesłuchałem też Dorżewa. Ale tam za bardzo nic ciekawego nie było. Generalnie, poza tym, że łącznik kazał nam go zabić. Ale rzecz jasna wyzwanie tego wymagało. Nara. <laughs> Za długo się patrzył i umarł.
Okej. Będzie gorąco, żeby... Będzie gorąco, jak tam wejdziemy, ale akurat taki sposób wykminiłem, który będzie najlepszy ze wszystkich. Mamy tam oczywiście reflektor. Reflektora żeśmy się pozbyli. Rzucamy granat MP. No i wyłączyliśmy go. Mamy jeszcze kamerkę, ale tutaj przejdziemy koło niej. I teraz tak. Wchodzimy tutaj po tych schodach, bo musimy się dostać do szybu wentylacyjnego i wchodzimy dokładnie tutaj. Proszę bardzo. I idziemy tutaj w tę stronę. A kiedy tu wejdziemy, mamy lustro weneckie. I mamy nagrania.
I've got the recordings. Excellent work. Exit points are now marked on your map.
Przy okazji przeszukajmy ciało. Niestety ciało już tamtego znikło.
Man down.
Ha! Co jak co, ale ta egzekucja to akurat było zajebiste. To trzeba przyznać. Pyk raz, pyk dwa. Kurde, Dozo byłby zadowolony z takiej akcji. Nie ma co. Dozo byłby zadowolony. Ciekawi mnie, czemu...
Juliet 1-2 to HQ. We have his location. Clear.
Ała. Oj, chyba zaraz zginę.
Hotel 15
No, zginąłem. Kuźwa. Nie, ja nie wiem, co mi się zachciało, żeby skakać na niego. Myślałem, że go wykończę. Myśląc, że mam, kurde, ten no. No, okej, miałem ten perk, co mi pozwala na bycie silniejszym wobec tych kolosów, że mogę ich po prostu zabić od razu. Ale nie spodziewałem się, że no, że mnie tak zaskoczy. Nie spodziewałem się tego, że to nie podziała. Dobra, tutaj mamy kolejnych. Tak więc szybko się tym zajmijmy. Myślę, że przy dobrych wiatrach zajmie mi to zaledwie 20 minut. Śpi. Poza tym, kurde, trochę szkoda, że tamten materiał usunąłem, bo miałem bardzo ładne akcje, gdzie waliłem, kurde, podwójne headshoty. Naprawdę szkoda. Szkoda tego. Ale tak to jest, jak, kurde, nie ma się dostępu do neta. Dobra, rzucamy. Wchodzimy. Dobra, tutaj mamy zaopatrzenie.
Dobra. Wyeliminowaliśmy grubcia. Tutaj mamy bezpiecznik. Dobra, ale olejmy snajpera. Wejdźmy znowu tutaj z powrotem. Oczywiście mamy też listy gończe, ale nimi się nie będę zajmował. Tylko tymi głównymi kontraktami.
I've got the recordings.
Dobra.
Excellent work. You can exfil now. Check your map for coordinates.
Okej, teraz tylko musimy się udać po dowody na nielegalną działalność Dorżewa i oczywiście się tam udamy. Dobra, gdzie mamy te dowody? Muszę iść mniej więcej w tamtą stronę. Teraz muszę tylko uważać, żeby nie zostać wykrytym przez kamerę. No dobra.
HQ, we have eyes on Tango, clear.
Dobra, kij z tym. Lecimy.
Sierra 1 to base, we can see the hostile, clear.
Cyk. Nie no, ale kurde. Okej, fajnie, że mi pokazujesz, kurde, kamerę pocisku. Ale może nie jest to za dobry moment. Cyk. Ale to akurat było przyjemne. Cyk. 100 metrów. Nie, ja miałem ustawione na 0, ale trafiłem typa perfekcyjnie. Cyk. Cyk. Kurde, to się nazywa szybka ręka. Zobaczmy. No, jesteśmy już powoli niedaleko. Rzecz jasna, mógłbym udać się do punktu eksfiltracji, ale po co? Dobra. Cyk raz. Cyk dwa. Ale to jest tak przyjemne, jak się wyeliminuje dwóch w krótkim czasie. Ale i tak najlepsza jest zabawa z wieżyczką snajperską. Rozstawi się i pyk! Dobra, pyk! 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 <laughs> Jezu! I pyk! O, i kamera pocisku.
Ale naprawdę, zabawa jest po prostu przednia. No, ale chyba się uspokoiło. No, teraz musimy się udać tylko do kolejnego miejsca. Tym razem jest to były gułag. Musimy się udać do gułagu. W ogóle też poza nagrywaniem zrobiłem zadanie, żeby ukończyć to tylko za pomocą noża. Wierzcie mi, było o wiele łatwiej niż kiedy używałem broni palnej. Wystarczyło po prostu tylko przebiegać. Wrogowie za szybko nie reagowali, a grałem na najwyższym poziomie trudności. Więc no, gra bywa bardzo łatwa, nawet na najwyższym.
I suppose Gulag prisoners once worked here. Yes, they chained them to their tools. Wheelbarrows, pickaxes, spades, permanently attached to them.
Nara.
Base, we have eyes on hostile. Ready to engage. Over.
Dobra. Biegnijmy. Musimy dorwać generalnie oficera. Jak go zabijemy, będziemy mieli od razu klucz. Bo on jest tu niezbędny. Nawet możemy go zabić. I przeszukujemy go. I mamy klucz.
Juliet 1-2 to HQ. We have his location.
Dobra.
Clear.
Pyk! Nie martw się. I dostał w łeb. Dobra.
Hotel 1-5 to HQ.
Mamy snajpera.
We have visuals on Tango. Over.
Dostał w łeb. <laughs> Ale naprawdę. Jazda jest tu przednia. Tutaj musimy uważać na grubcia, który tu będzie za niedługo w pobliżu. O, mamy grubcia. Rzeczywiście. Cyk! Dostał w łeb. Dobra. No i zdjęty. Przodujmy. Dobra, tutaj sobie weźmy pistolet, bo niestety... Bo tutaj niestety nie mogę strzelać z karabinu snajperskiego, jeśli nie przymierzam.
I have the papers.
Nie mogę walić z biodra.
I presume they contain everything you need. Thank you, Seeker. As always, I'll wait for an update from the exfiltration location.
Dobra. Dobra, weźmy sobie karabin snajperski. 131 metrów. Cyk. No i ich wyrżnijmy. I boom, headshot. <laughs> W ogóle też miałem tak genialną akcję, że udało mi się dwóch typów przez przeszkodę trafić w tamtym nagraniu. Dobra, i cyk! Dostał w łeb. Ale śliczne headshoty tu wpadają. To jest pewne. Śliczne headshoty.
Cyk. Dobra. Przeszukajmy go. Mamy granat błyskowy. Dobra, to mamy kolejnego delikwenta do odstrzału. Co? Czy on naprawdę idealnie się uchylił wtedy, kiedy ja strzeliłem? Cyk.
Base, we have visuals on target. Awaiting mortar clearance.
Cyk.
Control, Lima 25. Continuing mortar fire. Stand by.
O kurde, to było piękne, jak go trafiłem, ale dobra, wynosimy się stąd. No, nawet poniżej 20 minut mi to zajęło. Przynajmniej wam pokazałem, jak zrobić wyzwanie z eliminacją obu gangsterów naraz. Jeśli chodzi o eliminację tylko nożem, to wystarczy po prostu tylko lecieć przed siebie i eliminować wszystkich jak leci. Znaczy się nie to jak leci, ale po prostu trzeba biec i tyle. Jak sami tutaj widzicie. Oba cele z ponad 300 metrów. Podałem wam dwa sposoby na ich eliminację, między innymi poprzez użycie darpy, a jak nie macie darpy, to po prostu oddalić się nieco, żeby było równe 400 i ich wtedy zdjąć. Ale szczerze chyba najbardziej mi, jeśli chodzi o to, które z wyzwań mi najbardziej napsuło krwi, to chyba z tymi eliminacjami przez przeszkodę. O tyle fajnie, że udało mi się dwóch jednym strzałem przez przeszkodę trafić, używając amunicji przebijającej. Z tymi podwójnymi nie było aż tak źle, bo po drodze spotykało się patrole dwuosobowe, dzięki czemu można było wyeliminować wrogów jednym strzałem i to bardzo szybko. Ale dobra. Myślę, że tutaj zakończę. Mam nadzieję, że się wam podobał odcinek. Naprawdę, ja nie wiem, jakim cudem mogłem to zrobić. Ja myślę, że ja to przesłałem, a okazało się, że nie przesłałem. Więc no. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć. Nie zapomnijcie, by walnąć łapkę w górę, subskrypcję, no i komentarz, no i nie zapomnijcie grzmotnąć głową w dzwona. To tyle, trzymajcie się, cześć.